Witam Was w kolejnym odcinku Game Troll T V. Tym razem przygotowaliśmy Wam grę pod tytułem Kolejka, wydaną przez Instytut Pamięci Narodowej, który już zasłynął wydaniem gry trzysta trzy i mamy nadzieję, że na tych dwóch tytułach i Instytut Pamięci Narodowej nie poprzestanie. Co to jest za gra? To gra strategiczna dla dwóch do pięciu graczy, która przenosi nas fabularnie, chociaż o fabule tutaj w tym momencie ciężko mówić, przenosi nas fabularnie do złotych czasów P R L u, gdzie socjalistyczną Polskę budowano. Jak widzimy za oknem, wiemy, jak to wyszło. Natomiast jest to gra, gdzie musimy stać w kolejkach i w dosyć upokarzających warunkach zdobywać poszczególne towary, przepychać się z cwaniakami, powstają jakieś dziwne listy kolejkowe, jakieś inne dziwne rzeczy. Kurde, w sumie to tak jak na wyprzedaży w media. No nieważne. Tak czy inaczej, zapraszam do recenzji.
Finish him!
Świetna instrukcja zawierająca wiele przykładów, żarty i rys historyczny epoki. Klimatyczna plansza składająca się z dwóch części, części głównej i samochodów dostawczych. Karty produktów, które musimy zdobyć, aby wygrać grę. Karty przepychanek kolejkowych. Karty pomocy. Karty dostaw towaru. Karty towarów, które będziemy sobie wyzierać. Różnie wyglądają, ale nie ma to żadnego wpływu na grę. Pięć znaczników rodziny w pięciu kolorach, czarnych spekulantów, białą przekupę i znacznik rozpoczynającego gracza. I na koniec miły akcent, filma z nieśmiertelną kroniką filmową.
Jeśli nam pomożecie, to sądzę, że ten cel uda nam się wspólnie osiągnąć. Jak? Pomożecie?
No.
No to zacznijmy rozstawiać nasz P R L-owski raj. Po pierwsze, na kartach samochodów umieszczamy towary z każdego stosu, ponieważ wariant, który Wam przygotuję, będzie wariantem dla czterech graczy. Musimy odrzucić po dwie karty towaru. Kiedy to zrobimy, z kart dostawy wyrzucamy wszystkie karty dostawy z numerem jeden. Ze stosów kart z samochodów dostawczych zabieramy po jednym towarze i... i w losowej kolejności umieszczamy na polu bazaru. Również na pierwszym polu umieszczamy przekupę. Przekupa oznacza dwie rzeczy. Po pierwsze, tam gdzie ona się znajduje na danym towarze, możemy ten towar wymienić za te, które już posiadamy w stosunku jeden do jednego. Jeśli nie, w stosunku dwa do jednego niestety na bazarze musimy wymienić, no trudno, bywa. Przekupa również oznacza dzień tygodnia. Po zakończonej dniu, czyli kiedy wszyscy gracze wykonają już swoją turę, przechodzi przekupa na pole następne i aż do soboty w ten sposób. Teraz każdy z graczy musi przygotować rodzinę do stania w kolejce. I po pierwsze, o kurczę, dostajemy pięć znaczników naszej rodziny, karty kolejki, z których losujemy trzy i które będą stanowiły naszą bazową rękę. Po tym fakcie oczywiście dostajemy kartę przebiegu tury, jak również kartę zakupów, które musimy zrobić. Karty zakupów charakteryzują się tym, że na samej górze oczywiście znajdują się elementy, których musimy kupić najwięcej i jak, tak jak jest w tym przypadku, R T V A G D musimy kupić aż cztery sztuki, mebli trzy, odzieży dwie sztuki, kiosk. W kiosku musimy kupić jedną prostą rzecz. Gracz, który wylosuje kartę zakupów z numerem największym, jest graczem rozpoczynającym. Gracz, który jest graczem rozpoczynającym, umieszcza jednego członka swojej rodziny w dowolnym miejscu na planszy do dowolnej kolejki. Potem w kolejności od prawa do lewego umieszczamy poszczególne pionki na planszę i tak robimy, aż wszystkie pionki, które mamy na ręku, nie znajdą się na planszy. Kiedy umieścimy już wszystkie pionki na planszy, pozostaje nam tylko i wyłącznie jedna rzecz. Na końcu każdej kolejki, oczywiście poza bazarem, musimy umieścić czarny znacznik spekulanta. Co robi spekulant? Spekulant w momencie, kiedy dojdzie do końca tej kolejki i tutaj będzie znajdował się towar, to w tym momencie spekulant zabiera ten towar i wraca on na miejsce w odpowiednim stosiku. No, co to za spekulant? Nieważne. Tak rozpoczętą rozgrywkę możemy już sobie spekulować. Zaczynać.
Aroganckie działania spekulantów i agentów wrogiej propagandy zbierają swoje żniwo. Upadają sklepy, upada rzemiosło. Brakuje podstawowych towarów, szarego mydła, cukru, wódki.
Zanim przejdziemy do pierwszego etapu, powiem Wam, co jest celem rozgrywki. Celem rozgrywki jest oczywiście uzyskanie, zdobycie wszystkich tych towarów, które znajdują się na wylosowanych na początku gry kartach, no, listy, na liście zakupów. I tak na przykładzie tego gracza, jeśli zdobędzie cztery towary w spożywczaku, trzy w A G D, dwa w meblach i jeden w odzieżowym, i jeśli on to zrobi jako pierwszy, wygra grę. Spokojnie, te wszystkie ślady to jest po prostu taki humor twórców gry. Gra jest wydana bardzo porządnie i ja również o gry dbam. To po prostu ma pokazać taką piękną tandetę P R L-u, do której no dzisiaj też niestety przywykliśmy. Nieważne, wiecie już jak wygrać, no to przejdźmy do samej rozgrywki. Pierwsza faza pierwszej tury polega na dostawianiu na członków naszych rodziny do kolejki. W pierwszej fazie pierwszej tury tego się nie robi, ponieważ zrobiliśmy to już podczas rozstawiania elementów gry. Natomiast jeśli tak by się stało, że mielibyśmy, prawda, dowolne znaczniki wróciłyby nam na rękę, w następnych etapach dowiecie się, jak to się robi. Jeśli wróciłyby nam one na rękę, po prostu dostawiamy je w kolejności wskazanej wcześniej do dowolnego ogonka na końcu poszczególnych kolejek. Również dozwolone jest raz w ciągu tury przesunięcie dowolnego pionka zajmowanego w kolejce na koniec innej kolejki. Kolejna faza rozgrywki to dostawa towaru. W grze dla czterech graczy losujemy, znaczy losujemy, wyciągamy dwie karty, to akurat jest kiosk i to jest R T V, i do tych sklepów odbędzie się dostawa. Czyli do R T V umieszczamy trzy produkty i do kiosku umieszczamy dwa produkty. Teraz już wiemy, o co warto lub nie warto się przepychać. Spośród trzech kart, które mamy na ręku, kart kolejki, możemy naraz na zmianę zrzucać po jednej karcie. Jeśli nie chcemy tego zrzucać, mówimy pas i robią za nas to inni gracze. Za przykład weźmy sobie tę kolejkę. To jest akurat najciekawszy etap rozgrywki, taki krwawy sport P R L-u. Co możemy zrobić? Załóżmy żółty, załóżmy, że było odwrotnie. Żółty rzuci teraz kartę przesuń swój pionek o jedno miejsce, czyli pan tu nie stał. Czyli idziemy na chama w tą stronę. Zielony w takim razie rzuci kartę przesuń swój pionek na początek, gdyż masz kobietę z dzieckiem na ręku. Więc, prawda, wracamy do punktu wyjścia. Czerwony stwierdzi, ha, ja was mam, mam listę społeczną, więc przesuwam całość tej kolejki w tenże sposób. Niebieski stwierdzi, że skoro on nic nie zyska, to inni też, kładzie na tym kartę remanent i w tym momencie nikt nic w tej turze z tego sklepu nie zyska. Najfajniejsza rzecz dla nas, młodych ludzi. Możemy się troszeczkę nauczyć w sklepikach osiedlowych na podstawie tej gry, jak zakupy robić. Przejdźmy do następnego etapu.
W tej fazie, to znaczy fazie otwierania sklepów, bierzemy to, co nam rzucili. Czyli w momencie, kiedy mamy trzy towary i tutaj znajdują się akurat dwa czerwone pionki, gracz czerwony może wziąć sobie dwa z tych towarów i te pionki rodziny wracają mu już na rękę. Pionek spekulanta oznacza to, jeśli dojdzie do kolejki, oznacza, że ten towar wraca na stosik produktów, a spekulant na koniec kolejki. Faza kolejna to wymiana towarów na bazarze. I teraz w momencie, kiedy tutaj mamy pionka, możemy wymienić dwa towary za jeden towar znajdujący się dowolny na bazarze, na którym nie stoi przekupa. Na którym stoi przekupa możemy wymienić w stosunku jeden do jednego. Kiedy to zrobimy, pionek również wraca nam na rękę i przechodzimy do kolejnego etapu gry. W szóstej fazie, tak zwanej fazie T P Z, musimy zrobić kilka porządkowych czynności. Po pierwsze, zrzucamy karty dostawy na śmietnik. Te karty znajdują się tam aż do soboty. Znacznik przekupy, żeby oznaczni, oznaczyć kolejny dzień, zmieniamy na kolejne pole. W tym momencie również powinniśmy pociągnąć karty kolejki do trzech, tak żeby były trzy na ręku i kolejny gracz bierze znacznik, o właśnie ten znacznik gracza rozpoczynającego i to teraz on będzie zaczynał grę, czyli ustawiał poszczególne pionki. Ta rzecz różni się, gdyby przekupa była na ostatnim polu, ponieważ wtedy mamy już sobotę, czyli dzień wolny po południu. W momencie, kiedy piąta tura, czyli prawda, przekupa znajduje się na tym polu, kiedy ta tura dobiegnie końca, rozpoczynamy sobotę i kolejne czynności porządkowe, które musimy tutaj zrobić, czyli karty dostawy, które znajdują się w śmietniku, znowu umieszczamy w kartach dostawy i to wszystko musimy teraz potasować. Karty kolejki, które tak ochoczo zrzucaliśmy w pierwszej fazie gry, rozdajemy graczom, niech sobie potasują i niech wezmą znowu trzy na rękę. Kartę, znaczy znacznik przekupy umieszczamy znowu na pierwszym polu i rozpoczyna się kolejny piękny tydzień pracy, gdzie w trudzie i znoju będziemy znowu zdobywać rzeczy, aż ktoś z tejże karty listy nie powie w końcu, że wygrał. Tyle jeśli chodzi o kolejkę, przejdźmy do podsumowania. Wydaje mi się, że specjalnie tęsknić za P R L-em to nie ma co. Chociaż jeśli ktoś by specjalnie się stęsknił lub chciałby zobaczyć, jak to wygląda, spokojnie może sobie iść dzisiaj na przykład na pocztę, może próbować przejechać się pociągiem, lub może pójść do jakiegoś sklepika osiedlowego i nie tylko usłyszeć, ale również zobaczyć, jak wyglądała obsługa w tamtym pięknym okresie. Jeśli chodzi o samą kolejkę, jest to świetnie wydana gra. Nieraz widziałem, jak gracze starali się zmazywać jakieś takie plamki z poszczególnych kart lub z planszy. No nie, to jest akurat taki humor twórców gry. Ta plansza specjalnie została w ten sposób spreparowana, żeby pokazać tandetę P R L-u. Sama rozgrywka nie ma jakoś specjalnych przestojów. Naprawdę nie ustawiajcie na początek, jak wszyscy, prawda, mają jakieś swoje towary, prawda, zapychacie do jednej kolejki swoich członków rodziny, no to nie ma sensu. Później może, prawda, być jakiś taki przestój w grze i możecie się zrazić do gry. Nie ma sensu. Ustawiajcie od razu do nie, kilku, e, kilku kolejek. Nie, to jest gra raczej lekka, która może być takim przerywnikiem od cięższych tytułów lub bardzo miłym e, zwieńczeniem wieczoru w gronie rodzinnym lub najbliższych e, przyjaciół. Ja do tej gry na pewno będę e, parę razy wracał. Do następnego odcinka.